Cześć kochani, to znowu ja, Ewinka Monstermont i otwórzcie ze mną dzisiaj prezencik, ostatni prezencik pod choinką. Dzisiaj sobie jeszcze też kupimy coś w tym starym sklepie i możliwe, że... No i też nagram dla was, jak robię wszystkie czynności po raz ostatni, bo już jutro nie będzie zimowej wioski. Więc otwieramy ostatni prezencik w tym roku. I ja sobie muszę aż zdjęcie zrobić, bo mi jest przykro, że już koniec. Naprawdę mi jest przykro, bo czemu to już musi być koniec tego święta? Dobra, 31 prezencik, torba na siodło cynamonowa błogość. I akurat fajnie, bo mogę sobie zmienić tą torbę. W ogóle ja się mega bałam, że ja nie będę mogła odebrać tych wszystkich prezencików, no bo tak jak wam mówiłam, komputer mi się zepsuł. I tak, mam szylingów 1387. Kupimy sobie coś w tym najstarszym sklepie. Ja jeszcze dzisiaj też uzbieram trochę szylingów i to też wam nagram. No bo chcę z tego jak najwięcej rzeczy kupić. Ogólnie ja będę dzisiaj zbierać na tą czapkę, bo mi się ona mega podoba. Wiem, że w niektórych miejscach jest podobna, ale mi się akurat tam podoba. Czy mamy coś tu takiego mega taniego i ładnego? Jest tu parę takich rzeczy. Jeszcze sobie zejdę na dół. Znaczy nawet nie tanio musi być, bo te sweterki są za 1000. I one są tanie, bo tu wszystko jest tanie. Tu nie ma chyba nic powyżej 5000. Ale mi wpadł w oko taki sweterek. Ten o. I wiecie, moim zdaniem tu się bardziej opłaca kupować niektóre rzeczy za Star Coinsy. Popatrzcie, tu macie za 4 Star Coinsy, a za 3000, to coś trochę nie opłaca. Te rękawiczki sobie kupimy. Tą torbę, bo jeszcze możemy ją kupić. I już chyba nic tutaj nas nie stać. Jeszcze sobie w sumie tak zrobię. Że sobie przejadę każde okienko. W innych sklepach póki co nic nie kupuję, bo tam jeszcze w następnym roku będą rzeczy. Te czapki myślę, że którąś z nich kupię, bo też są spoko. A niedrogie są. Ja sobie będę teraz zbierać szylingi i jak sobie je uzbieram, to po prostu nagram dla was coś. O, kokardkę możemy sobie kupić. Wiem, że ja, chociaż w sumie nie kupujemy, będę miała trochę więcej szylingów później, bo ja kokardek nie noszę. Dobra, te owijki mamy.
I sobie porobimy teraz zimowe aktywności, tylko szybko zrobię zdjęcie. A. Robimy zdjęcie, nie można tego przegapić. I od razu jeszcze drogę pioniera, karnet. Co sobie jeszcze weźmiemy i będziemy mieć już ponad 30 dni. No. Będziemy mieć 31 dni. Ja mam jeszcze żetony. 24 żetony. Teraz się zastanawiam, czy ja chcę coś wymienić. Bo z tego co wiem... Oj, nie, nie chcę tu. Z tego co wiem, to ten komplecik na samym dole odchodzi, czyli te siodło jagodowy niedźwiedzi uścisk. Ja z tego większość mam, bo tutaj widzicie, jeszcze mam ten polarek. Więc nie wiem, może kupimy, ale jeszcze przecież teraz będziemy żetony zbierać. Więc na spokojnie. Dobra, zaczniemy sobie od Todd. Sobie u niej zrobimy jeszcze szylingi przynajmniej i potrenujemy konia, to było dosłownie super. To są ostatnie, ostatnie zadanie w tym roku. Mega mi jest przykro, że to już koniec zimowej wioski. Jeszcze śnieżynki zbiorę. Ej, no naprawdę mam teraz takie odczucie, że mega przykro. Jeszcze ostatnie sobie fajerwerki dzisiaj puścimy. Znaczy na pewno wszystkich nie zużyjemy, bo będę miała na następny rok. Ale musimy puścić jakieś. Myślę, że puścimy je o mniej więcej północy. O ile mi się uda coś dla was nagrać, bo rodzina do mnie przyjeżdża, więc nie wiem. Ale myślę, że mi się uda. Więc jak się uda, to oczywiście dla was nagram. Te puścimy sobie fajerwerki jak najpóźniej. Ale oczywiście też nie obiecuję, żebyście potem nie mieli do mnie pretensji, bo no tak jak mówię, rodzina przyjeżdża do mnie. Więc nie obiecuję. Teraz sobie pojedziemy na rzeźbienie chyba do Alex, ale nie wiem, czy to na początku, chyba że na początku do... Dobra, jedziemy na rzeźbienie. Mamy 317 szylingów. No za dużo nam nie dało, ale fajerwerek mamy od groma.
Więc... O, mamy tutaj kubkę ze śnieżynkami. A! To będzie taki dłuższy odcinek. Gdzie tym razem jest Alex? Ona może być wszędzie, ale już ją widzę. Tutaj jest. Stoi przy kamieniu, przy tej bryle lodu, którą będziemy musieli rzeźbić. I zobaczymy, czy mi się wszystkie bryły uda wyrzeźbić. Także bez żadnego uszkodzenia. Mam nadzieję, że tak, ale czasami robię to specjalnie, że z uszkodzeniem, bo po prostu chcę, żeby było szybciej. O, jeszcze drugie. Dobra. Miałam 24 żetony. O, to mi dało. I to też mi da. Idziemy do kolejnej. O, tam pójdziemy na początku. I nie wiem, czy te żetony będę chciała wymieniać. Bo jak skończę wszystkie aktywności, to będzie ich pewnie z ponad 40. Ale nie wiem, zastanawiam się, czy chcę je wymieniać. Bo mi na tym siodle tej jagodowej czymś tam nie zależy za bardzo. Jakbym miała być szczera. Kupiłam ten sweterek, ten czaprak z tej jagodowej. I co tam kupiłam jeszcze? Ochraniacze. A, ja się zagadałam do was i nie zrobiłam tego. Czyli widzicie, jednak nie umiem. No, tam jest jeszcze jedno. Nie umiem. Zagadałam się i nie umiem. No ale nie umiem po prostu. <laughs> Dobra, nieważne. To już było na szybko, ale przysięgam. Dobra, teraz sobie pojedziemy do łosi. Ja nie rozumiem tego, czemu koni nie można wzywać w zimowej wiosce. Bo próbowałam na koniach z 15, próbowałam na koniach, które mają to odblokowane, ale ten chyba ma. Napiszcie mi w komentarzach, chociaż w sumie sama sobie sprawdzę. Dobra, na 11 się odblokowywuje. Gdzie są? Gdzie my teraz sobie pojedziemy? Pojedziemy chyba do Łosi. No. No tak, pojedziemy do Łosi. A potem pojedziemy tam bardziej do centrum porobić wyścigi już takie prawdziwe.
A póki co jedziemy do łosi. Zbiorę sobie jeszcze śnieżynki. W ogóle sprawdzę, ile mam drogi pioniera. O, 805 to jeszcze na pewno na tym odcinku skończymy całą. 100%. Brakuje nam 100, nie, no niecałe 200. Dobra, idziemy do... A nie, to nie są łosie. Są jelenie. Mi się wydawało, że łosie. A ile to nam da? Bo chyba jeden żeton. 34 mam. Ojć. No to chyba dało nam jeden. No. Dobra, wracam. No gdzie mój pingwinek? Czemu on tam został w torbie?
W tygodniu 3.
Tu jest. Więc już jadę, teraz porobimy sobie wyścigi. Ale to ja wezmę podwózkę. Ech. A w ogóle ja ostatnio odkryłam, że da się wezwać podwózkę do stajni. Ja ją wezwałam w taki sposób, że byłam na magiku zimowym, najstarszym. I po prostu mi się jakoś udało, nie wiem jakim cudem, po prostu wtedy mi się udało pod samą stajnię wezwać. To chyba można na magikach, można. Gdzie ja pojechałam? O. O, i wiecie, że tutaj w tym wyścigu z przeszkodami można przejeżdżać obok przeszkód? Tą pierwszą przeskoczę, ale zaraz wam pokażę. Znaczy ją też można obok. Popatrzcie, przejechałam obok. No te przeskoczę, ale nie trzeba. Naprawdę, uwierzcie mi, można obok, bo jadę obok. Jak był live Flutter, on był chyba 2 tygodnie temu. Ja na nim byłam. Wtedy co jeździliśmy wyścigi łosiami. Na mistrzostwach byliśmy i w ogóle. Oto wtedy łosie nam nie chciało się słuchać i skakać przez te przeszkody i wszyscy po prostu ojć, przejeżdżali obok. I no, znaczy my już wcześniej wiedzieliśmy, że jest taki bug, ale wtedy to wykorzystaliśmy. Dobra, na pewno na jednym odcinku nie zrobimy wszystkich zimowych rzeczy. Brakuje nam 10. Idziemy sobie zrobić jeszcze jakiś wyścig, a ja wam wszystkiego na pewno nie nagram.
Idziemy zrobić ostatni wyścig i będziemy kończyć, bo wiem, że was to pewnie nudzi. 100%. To jeszcze 300 BD nam da. A na następnym odcinku, jak już sobie uzbieram te szylingi, to po prostu dla was nagram. Ile... Znaczy, no jak kupuję te rzeczy w tamtym sklepie. No 10 tysięcy na pewno nie uzbieram. No to bym musiała teraz non-stop grać. Ale myślę, że może dwa. Sprawdzę jeszcze w sumie, ile teraz mam po tych wszystkich wyścigach. 417. Zaraz będziemy kończyć ten wyścig. Oj, no zawsze się w to muszę. Zawsze muszę w to wejść. I sorry, to była moja babcia, musiała tu wejść. Może to wytnę, albo mi się nie będzie chciało. Tego filmiku raczej mi się nie będzie chciało montować, bo niektóre... Czy w sensie ja nie montuję za dużo filmików. Niektóre montuję, ale to większość mojego montowania to jest po prostu ucinanie, ale tego wam nie utnę, żeby było trochę frajdy. Dobra, odbieramy ostatnią rzecz z tego i są to słuchawki, ja się mega cieszę. Więc to koniec na dzisiaj. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcineczku. Papatki!